Chcieliśmy Państwa bardzo serdecznie powitać na dzisiejszej konferencji prasowej dotyczącej współpracy w nowej kadencji samorządu terytorialnego w latach 14-18, współpracy pomiędzy Starostwem Powiatowym a Urzędem Miasta i Miastem Kraśnik, a w szczególności konferencja dzisiejsza dotyczy konkretnej inwestycji bardzo potrzebnej dla miasta, mianowicie budowy dojazdu do Kraśnickiej Strefy Inwestycji, do podstrefy gospodarczej. Konkretnie mówię tutaj o Alei Tysiąclecia. Za sekundkę goście dzisiejszej konferencji przedstawią Państwu szczegóły dotyczące tych tematów, o których mówiłem. Chciałem serdecznie powitać starostę kraśnickiego pana Andrzeja Maja na dzisiejszej konferencji, a także pana burmistrza miasta Kraśnik Mirosława Włodarczyka. Szanowni Państwo, chciałem oddać głos panu staroście.
Dobrze. Dziękuję, panie burmistrzu. Panie burmistrzu, bardzo dziękuję za zaproszenie. Rzeczywiście jesteśmy po wyborach samorządowych. Już te napięcia polityczne powoli mijają. Dlatego dzisiaj państwo pewnie, bo takie były spekulacje, wczoraj pojawiła się zapowiedź tej konferencji, że no na pewno nie rzucimy się sobie z burmistrzem w ramiona, bo jednak jesteśmy politycznie, różnimy się bardzo, no i sytuacja polityczna po wyborach tak się ułożyła, że burmistrz Włodarczyk wraz z większością radnych Prawa i Sprawiedliwości rządzi w mieście. Jeżeli chodzi o powiat, władzę ma Polskie Stronnictwo Ludowe, starosta i większość w Radzie. Także to są sytuacje, które na pewno nas dzielą i to jest jak gdyby niepodważalne. Dzisiaj musimy zacząć myśleć o przyszłości i powinniśmy odłączyć pewne rzeczy związane z polityką, aby pracować wspólnie na rzecz powiatu kraśnickiego. A zawsze to podkreślam i podkreślałem to w kampanii wyborczej także, że rozwój powiatu nie może jak gdyby odbywać się bez rozwoju miasta. Dlatego trzeba pewne problemy, pewne ważne dla powiatu sfery odróżnić od polityki i wyłączyć z tych sporów i pracować, co też już robiliśmy nawet w trakcie tego ostatniego roku kampanii wyborczej, w której każdy chciał pozyskać dla siebie wyborców, ale Głównie mi chodzi o rzeczy związane, problemy związane ze strefą gospodarczą. Potrafiliśmy wyłączyć to z polityki i racjonalnie pracować, aby rozwijać tą strefę. Bo dzisiaj, szanowni państwo, Kraśnik, powiat kraśnicki naprawdę stoi przed dużą szansą szybkiego rozwoju i oczywiście wiążemy to wszystko, ten rozwój z nowymi miejscami pracy, z nowymi przedsiębiorcami. Mamy strefę gospodarczą, którą należy wypełnić i to jest nasze zadanie i tutaj musimy się wznieść poza politykę i próbować to dla mieszkańców powiatu kraśnickiego, Kraśnika, robić wszystko, aby tą strefę zapełnić przedsiębiorcami. Pierwszy nasz taki sprawdzian już niebawem, dlatego że w najbliższych dniach zostanie ogłoszony przetarg na budowę ulicy Tysiąclecia od ulicy Faustyny do strefy ekonomicznej. Jest to droga dojazdowa do strefy, bo wiecie Państwo doskonale, znacie ten problem, że część inwestorów po prostu rezygnuje z inwestowania w strefie ze względu na utrudniony do niej dojazd. Mamy ogromną szansę wykonać tę inwestycję. Jest ona oczywiście bardzo trudna, dlatego też wymaga wsparcia, porozumienia się trzech samorządów. Myślę tu o samorządzie powiatowym, samorządzie wojewódzkim i samorządzie miejskim w Kraśniku, abyśmy tą drogę wybudowali. Na dzisiaj mamy taką sytuację, że jesteśmy już na ostatnim etapie decyzji środowiskowej i będziemy ogłaszać albo jutro, albo zaraz na początku przyszłego tygodnia przetarg na budowę tej drogi. Mam nadzieję, że w budżecie miasta, zresztą takie zapewnienia wstępne mam, jeżeli chodzi o wkład własny, bo pozyskane jest 6,5 miliona na budowę tej drogi z Urzędu Marszałkowskiego. Milion zabezpieczył w budżecie powiat kraśnicki, 700 tysięcy zabezpieczył w budżecie Urząd Marszałkowski, Rada, znaczy Sejmik Województwa. Dzisiaj czekamy na decyzję Rady Miasta. Mam nadzieję, że ten milion, o którym rozmawiamy, do wkładu własnego w mieście się pojawi i wspólnie te trzy podmioty wybudujemy w ciągu najbliższego roku tą drogę. Mówię, inwestycja jest bardzo trudna i ryzykowna ze względu na terminy, ale mam nadzieję, że jak będzie przychylnie, wszyscy będą do tego problemu podchodzić, to uda nam się to wykonać. Oczywiście jest jeszcze kilka obszarów, na których będziemy planować współpracę, chociażby wspólne organizowanie imprez kulturalnych, chociażby wspólne działanie na rzecz miast partnerskich. Myślę, że są obszary, które, mówię, mimo różnic możemy wspólnie dla dobra mieszkańców powiatu realizować. Także jeszcze raz dziękuję za to zaproszenie, abyśmy Państwo mogli pewnie w trakcie pytań więcej rzeczy, więcej szczegółów możemy przekazać, będziemy mogli przekazać.
Dziękuję bardzo, proszę pana burmistrza.
Ja dziękuję bardzo za spotkanie, dziękuję mediom za przybycie. Cieszę się, że do takiego spotkania doszło. Oczywiście, że są różnice polityczne. My nie patrzymy na siebie jako na przeciwników politycznych. Ja ambicje swoje, moimi ambicjami jest Kraśnik i tu się zaczynają i tu się kończą moje ambicje polityczne. Być dobrym gospodarzem, działać na rzecz Kraśnika, to jest właśnie to, o co chodzi. Mieszkańcy nie muszą wiedzieć o podziałach politycznych, mają wiedzieć, że coś dobrego się dzieje w Kraśniku, że Kraśnik się rozwija i to jest głównym przesłaniem naszym. Naszym główną płaszczyzną jest działanie na rzecz Kraśnika. Tak się stało, że samorządy przenikają się. Dzisiaj trudno jest przeciętnemu mieszkańcowi określić, która ulica jest powiatowa, która ulica jest miejska, która jest wojewódzka. Ma być na każdej drodze, ma być ład, porządek, ma być czysto, droga ma być zrobiona. To naszym zadaniem jest, żebyśmy te problemy rozwiązywali. Tak się złożyło, że tą formułę współpracy mamy już wypracowaną. Wypracowaliśmy wcześniej. Były to oczywiście mniejsze inwestycje. W tamtym roku ulica Sikorskiego, ulica Tysiąclecia, ulica Kolejowa, chodnik. Mamy wypracowaną taką formułę 50% oczywiście miasto, 50% powiat, która się sprawdza. Dzisiaj jest o wiele większe wyzwanie, bo dzisiaj będzie bardzo duża inwestycja drogowa, przedłużenie ulicy Tysiąclecia ponad 6 milionów złotych. Oczywiście miasto i ja czuję się odpowiedzialny za to. Bardzo się cieszę, że taka inwestycja jest, bo to są potrzebne rzeczy, nowe rozwiązania komunikacyjne w Kraśniku. W kontekście istnienia strefy ekonomicznej są bardzo potrzebne, oczekiwane przez inwestorów, przez mieszkańców. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że to jest tylko rozwiązanie tymczasowe. Nie zrezygnujemy z tego o zabieganie o to, żeby droga, która jest zaplanowana, chciałbym powiedzieć, jest zaplanowana, ona jest w planach, droga wojewódzka wzdłuż torów, tak zwana obwodnica północy, ona także jest bardzo potrzebna i pewnie od tego problemu nie uciekniemy i będziemy razem, także razem pewnie ze starostwem, z panem starostą zabiegać o to, żeby w perspektywie się znalazła. Czeka nas jeszcze wiele inwestycji, oczywiście przebudowa ulicy Lubelskiej, ulicy Urzędowskiej, to potężne wyzwania, które są potrzebne, bo przecież wszyscy wiemy, w jakim stanie jest ta droga, wiemy, w jaki sposób jest, jakie jest natężenie ruchu. To są rzeczy bardzo potrzebne. Współpraca w każdej dziedzinie, tak jak powiedział pan starosta, to nie tylko wspólne realizowanie dróg, wspólne realizowanie zadań drogowych, ale także inne zadania, które są.
Musimy współdziałać razem. Przecież Kraśnik jest jeden i tak samo pół powiatu. Śmiem twierdzić, panie starosto, to przecież miasto Kraśnik. Dlatego warto i trzeba, musimy dbać o mieszkańców Kraśnika, o wszystkie inwestycje, które będą miały miejsce. Ja ze swej strony chciałbym powiedzieć, że ja przedstawiłem już i będzie to dyskutowane na komisjach zabezpieczenie wkładu 1 000 000 złotych na drogę. Przy całej trudności i złożonej sytuacji finansowej miasta Kraśnika na takie rzeczy powinny się znaleźć pieniądze, bo ten wkład pozwoli nam naprawdę stworzyć nową jakość drogową w Kraśniku, nowe rozwiązania. Korkowana ulica Urzędowska jest, nie trzeba naprawdę jeździć codziennie, ale każdy to widzi, w jaki sposób ona się korkuje i to jest bardzo korzystne rozwiązanie.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, prosimy o pytania.
W prowizorium budżetowym nie ma tak naprawdę zapisanej tej drogi. Czy to się odbędzie kosztem jakichś innych inwestycji? Czy one będą wycięte? Jeśli tak, to jakie?
Nie, oczywiście, że będziemy proponować zmniejszyć zakres, odłożyć czy zmniejszyć zakres inwestycji drogowej, jaką jest ulica Kwiatkowicka. Ona będzie realizowana, tylko w mniejszym zakresie, rozłożymy ją na lata. Zdajemy sobie sprawę, że do tego projektu nie moglibyśmy wrócić za rok. Natomiast do ulicy Kwiatkowickiej wrócimy za rok, kontynuując ją. Dobrze pani redaktor zauważyła, że nie znalazło się w prowizorium, ale to nie znaczy się, że nie może się znaleźć. Właśnie wymóg chwili, wymóg działania, potrzeba jest takim motorem do pewnych zmian w budżecie.
Czyli to tylko Kwiatkowicka, tak?
To nie znaczy, jeszcze raz mówię, to na zadanie na ulicę Kwiatkowicką były przeznaczone duże środki, zdjęliśmy, przesunęliśmy 1 000 000 złotych i będzie robiona w mniejszym zakresie, natomiast będzie ulica robiona, będzie dołożony wkład własny do ulicy, rozbudowy ulicy Tysiąclecia.
Panie starosto, realnie kiedy ta droga ma szansę być oddana do użytku?
Znaczy tak, musimy fizycznie wykonać tą drogę do 30 sierpnia. Także ten przetarg, który ogłaszamy na dniach, będzie formułą projektu Wybuduj. Także nie będziemy się już, jedna firma będzie wykonywać i wszystkie rzeczy związane z projektowaniem i budową tej drogi. Rozliczyć tą drogę mamy do końca przyszłego roku. Także no czas jest bardzo ograniczony, ale jest to termin, czas realny do tego, żeby tą inwestycję wykonać.
Ja chciałem zapytać o przebieg tej drogi, gdzie ona będzie się kończyć, bo wiemy, że będzie zaczynała się w momencie, gdzie u zbiegu Alei Tysiąclecia i Siostry Faustyny, rozumiem, tak?
Nie.
Tak. I gdzie będzie się kończyć?
Będzie się kończyć przy byłych torach przy ulicy Budzyńskiej. Tam będzie wpinać się w ulicę Budzyńską.
Mhm. Rozumiem, że temat wykupu działek ten jest już zakończony.
Znaczy, będzie tutaj zastosowana specustawa. My część działek mamy już wykupionych tam, bo powiat sukcesywnie wykopywał te działki. Zastosujemy tryb związany ze specustawą, gdzie każdy właściciel otrzyma odpowiednie odszkodowanie przy podziale tych działek i ewentualne potem roszczenia może wnosić, ale nie może to zahamować jak gdyby biegu inwestycji.
A tak czy inaczej większość działek w tym momencie już jest wykupiona.
Nie większość.
Nie większość.
Kilkadziesiąt procent, chyba około 20 paru procent działek jest wykupione. Ale wszystko w programie, w tych pieniądzach, w tych 10 milionach wszystko jest ujęte, łącznie z wykupem tych, które są do wykupienia.
A czy pojawiają się ze strony mieszkańców jakieś głosy takie protestujące, że oni mają obawy, że no, droga będzie uciążliwa?
Nie ma takich sygnałów. Ja myślę, że ta droga jest dla starej części miasta i też dla mieszkańców ulicy Urzędowskiej, które tam mają grunty rolne przede wszystkim, jest bardzo korzystna, dlatego że no, ta droga przecina te grunty rolne jak gdyby na pół i tworzą się, otwieramy też tereny budowlane w tamtym terenie. To nie jest tak, że jeżeli jest to droga dojazdowa do strefy, to kilkaset tirów dziennie przemierza tą drogą. To wiadomo, że to będzie kilkanaście, może jeżeli w pełni będzie strefa już obłożona inwestorami, kilkanaście kursów, także to nie będzie takiej dużej uciążliwości, jak nam się to wydaje, a naprawdę bardzo mocno ta droga uatrakcyjnia starą część tutaj miasta.
Wspomniał Pan o tym, że otwiera nowe możliwości do budowania. To znaczy, że gdzieś tam te grunty, które teraz są orne, zostaną przekwalifikowane na działki budowlane, czy...
To już jest sprawa planu zagospodarowania. Myślę, że jeżeli ta droga się pojawi, to samo z siebie będzie zmiana w studium i w planie, żeby taka możliwość była, no bo
Oczywiście w takich rzeczach reagujemy, będziemy reagować na bieżąco, jeżeli będzie taka potrzeba, będzie to teren uzbrojony. Musimy wyznaczać także kierunki rozwoju miasta w sposób zaplanowany. To nie może być chaotycznie, to musi się odbywać w sposób naprawdę przemyślany, z zasięgnięciem opinii urbanistów.
Oczywiście, że to otwiera duże przestrzenie, ulica i Aleja Tysiąclecia, ale także w perspektywie ulica pewnie obwodnica, ta tak zwana północy także otworzy wielkie przestrzenie, bo przecież strefa, mam nadzieję, że wspólnie ze starostą będziemy się cieszyć, jak strefa będzie się zapełniała i ten czas jest naprawdę krótki i mamy taką nadzieję, gdzie ona będzie zapełniona i będziemy musieli tworzyć nowe tereny inwestycyjne. Także te tereny będą otwarte dla inwestorów.
Czy planujecie spotkanie z mieszkańcami ulicy Budzyńskiej? Oni swojego czasu dosyć mocno bulwersowali się tym, że ich ulicą będzie jeździł ciężki sprzęt. No i ten sprzęt nadal tam będzie jeździł, a ta droga, gdzieś tam tonaż, no niestety nie jest przewidziany do tych ciężkich aut. Oni nadal będą protestować. Bo tak naprawdę nic się nie zmienia, bo jeden odcinek mamy, wiadomo, nikt na Pole Lubelskie nie pojedzie.
Ja chciałbym uspokoić mieszkańców ulicy Budzyńskiej. Perspektywa, kiedy pojawi się rzeczywiście ciężki sprzęt i strefa się wypełni, jest jeszcze przed nami. Natomiast droga Aleja Tysiąclecia już będzie przecież skomunikowana teraz. Przecież ona ma właśnie drugą stronę, prawda? To nie jesteśmy zdani tak jak teraz, że musi przebiegać przez ulicę Budzyńską. Można wyjechać przez Aleję Tysiąclecia do ulicy Lubelskiej. Także ten ruch już będzie rozłożony. Natomiast w perspektywie, to co mówiłem, nie zrezygnujemy, będziemy zabiegać o tak zwaną obwodnicę północy, która otworzy przestrzenie, ale to będzie także bardzo ważna inwestycja nawet i dla gminy Kraśnik, bo przecież to leci po granicy miasta Kraśnika. Będziemy zabiegać o to, żeby ta inwestycja też ruszyła i tak jak mówiłem, Aleja Tysiąclecia nie rozwiązuje do końca sprawy strefy ekonomicznej, skomunikowania strefy ekonomicznej.
A czy pan starosta popiera pomysł pana burmistrza w sprawie obwodnicy północnej?
Jest to pomysł, który od wielu lat się przewija tutaj w naszych środowiskach, głównie jest przez burmistrza tutaj podnoszony. Na dzisiaj ja widzę dość spore trudności z budową tej drogi, dlatego że ta droga jest dość droga i trzeba po prostu myśleć teraz o szybkich rozwiązaniach, jeżeli chodzi o strefę ekonomiczną, żeby nie stracić jej konkurencyjności z Janowem i z innymi strefami, które też są puste i też jak gdyby chcą pozyskać tych inwestorów. Tak, dlatego to rozwiązanie z ulicą Tysiąclecia jest najlepsze, jakie na dzisiaj możemy wymyśleć.
Obwodnica północna. To, co ja powtórzę, to co mówił kiedyś jeszcze jak był marszałkiem marszałek Hetman, że pierwsze w ogóle trzeba wyjść i zapytać, jeżeli ta obwodnica ma iść po gruncie torowiska, zapytać inwestora chińskiego, czy w ogóle będzie chciał pozbyć się tych gruntów, bo to moim zdaniem jest jakaś gdyby podstawa, od czego trzeba zacząć. Być może tak i nie będzie problemu, także od tego trzeba wyjść, potem zrobić wariantowość tej drogi, koncepcję, skosztorysować ją i jeżeli będziemy mieli takie dokumenty, trzeba udać się do zarządu województwa i pojechać tam z konkretną propozycją, że naciskać, że chcemy tą drogę w przyszłości realizować. Ale musimy pierwsze zacząć od tych podstawowych, bo jeżeli inwestor chiński, który ma w użytkowaniu wieczystym grunty po torowisku, powie, że nie jest zainteresowany zbyciem tych gruntów, to sprawa się całkowicie skomplikuje.
Tak, tak.
Także trzeba od tego zacząć. Myślę, że urzędnicy w Urzędzie Miejskim takie pismo wystosują. Będziemy wtedy wiedzieli, co dalej robić. Na pewno każda droga, która się pojawia na terenie powiatu nowa, jest ważną drogą, bo co by nie powiedzieć, to jesteśmy tutaj, jeżeli chodzi jeszcze o komunikację, dość słabo rozwinięci. Wiadomo, że ulica Urzędowska jest bardzo przeciążona. Dobrze, że planowany jest jej remont w latach 2016-18, modernizacja środków zewnętrznych. Także to na pewno też polepszy. No i widzicie Państwo na poziomie granicy, na przykładzie ulicy Granicznej, że ta ulica była trafioną inwestycją, bo dzisiaj no, ciężko sobie wyobrazić funkcjonowanie tamtej części, w ogóle Kraśnika bez tej ulicy. Ona ułatwia po prostu nam komunikację i działa też prorozwojowo dla miasta, a jak dla miasta, to i przecież dla powiatu. Także zacznijmy, jeżeli chodzi o obwodnicę, od rzeczy tych po kolei i dopiero wtedy będziemy jakiś lobbying spróbować w zarządzie województwa robić w tych sprawach. Ja powiem jeszcze, że to spotkanie z burmistrzem też początkuje taki dalszy mój pomysł, o którym też mówiłem w kampanii wyborczej, Państwo go znają, że chciałbym właśnie bardzo mocno współpracować z samorządami gminnymi, z burmistrzami, wójtami z terenu powiatu kraśnickiego. Perspektywa finansowa najbliższa, czyli lata 14-20, daje ogromnej możliwości, jeżeli chodzi o partnerstwo. I coś na zasadzie konwentu starostów, jak jest w województwie, chciałbym przekalkować na powiat kraśnicki, zrobić konwent burmistrzów i wójtów powiatu kraśnickiego. A co za tym idzie, będziemy na pewno Mocniej współpracować i to nie chodzi tylko o powiat i miasto, ale o miasto i gminy na przykład, które są wokół miasta, bo to ważna współpraca, nawet przy skanalizowaniu doliny rzeki Wyżnicy, to bez gminy Kraśnik no miasto nic sobie nie poradzi, a dwa samorządy już mają większą moc i w pozyskiwaniu środków, a to przecież ma wpływ też na czystość wody w Zalewie Kraśnickim, także to wszystko się ze sobą wiąże. I ta siła tego konwentu, który na początku roku będę chciał, żeby powstał, będzie nam na pewno pomagała w pozyskiwaniu środków, w wymianie informacji i w takim zacieśnianiu współpracy wszystkich samorządów z liderem, czyli z powiatem. Na pewno nam to bardzo, bardzo pomoże. I dzisiaj jesteśmy medialnie, no bo Kraśnik ma takie możliwości, ma telewizję, mieszkańcy gmin nie będą mogli tego bezpośrednio oglądać, ale takie spotkania też odbędą się z innymi wójtami, burmistrzami i stworzymy pewnie z tego dobry zespół, który wyciągnie jak najwięcej pieniędzy z najbliższego okresu programowania z lubelskiego RPO głównie, bo tam jest taka dość dobra teraz kopalnia, żeby korzystać z tych środków.
Jeszcze chciałem dodać tylko odnośnie, wrócić na chwilę do obwodnicy północnej. Proszę Państwa, to nie jest wymysł ani Włodarczyka, ani pomysł obwodnicy północnej. To jest droga, która jest zaplanowana, droga wojewódzka. Ona biegnie wzdłuż torów, nie po torach. Jest zaplanowana, ma konkretną datę realizacji swojej i Urząd Marszałkowski też powinien zainteresować się tym, że skoro są po torowisku jest pas drogi, że można to zrobić o wiele taniej i wykorzystać to. Jeżeli nie znajdzie się taka możliwość, no to trzeba będzie rozpocząć także pewnie w ramach specustawy odnośnie przeprowadzenia tej drogi, ale to znowu jest związane z wykupem gruntów. Wiemy, że jest rozdrobnione gospodarstwa, to są długie działki rolne, jest ich bardzo dużo, jest to na pewno, będzie to trochę skomplikowaną rzeczą. Natomiast jest to jak najbardziej potrzebne i pewnie ta inwestycja będzie. Natomiast jestem przekonany, że w miarę i my zadbajmy o to, żeby nasza strefa się rozwijała, żeby było inwestorów dużo, to tak jakby następnym krokiem sama inwestycja zostanie wymuszona obwodnicy północnej, bo po prostu taka będzie potrzeba.
A jakie wspólne inwestycje inne przewidujecie w przyszłym roku?
Myślę, że jesteśmy otwarci na każdy pomysł, który zrodzi się, który będzie rozwiązywał sprawy miejskie i tutaj nie ma żadnych ograniczeń, bo przecież tak jak powiedział pan starosta, będziemy współpracować na każdej płaszczyźnie. Mamy nadzieję, że być może taką wspólną rzeczą, którą będziemy starali się robić, to promocję strefy ekonomicznej, promocję powiatu, promocja miasta. To jest przecież ta sama promocja, to jest promowanie tych samych rzeczy. To tutaj absolutnie nie wybiegamy w jakieś abstrakcyjne przestrzenie, tylko poruszamy się na tym samym gruncie. I potrzeba jest taka, żebyśmy mówili jednym językiem, żeby ta informacja, która jest w starostwie, była taką samą informacją w mieście i na odwrót pewnie. Takich tematów na pewno będzie dużo, jeżeli chodzi o współpracę, bo przecież także baza sportowa, rozwój obiektów, to wszystko jesteśmy w jednym Kraśniku. Jeszcze raz mówię.
Na pewno wspólne inwestycje zdominuje ulica Tysiąclecia, bo to będą dość spore środki i z jednej, i z drugiej strony zainwestowane tutaj, jeżeli chodzi o samorząd miejski. Oczywiście cały czas, tak jak z innymi gminami, realizujemy drogi powiatowe, chodniki, oczywiście we współfinansowaniu z gminami, dlatego że jako powiat nie jesteśmy w stanie udźwignąć sami. Mamy tak szeroką sieć dróg, że po prostu bez pomocy gminy no, jest to po prostu niemożliwe. Mamy wypracowany już pewien schemat, ale myślę, że w najbliższym roku ta ulica Tysiąclecia zdominuje tutaj naszą współpracę. Ja myślę, że tej współpracy takiej samorządowej też oczekują mieszkańcy i my moglibyśmy się z burmistrzem okopywać, stosować jakieś tam podjazdowe walki, ale myślę, że oczekiwanie mieszkańców jest jednoznaczne, że dzisiaj mamy 4 lata, żeby pracować na rzecz tego miasta i żeby pozytywnie się zweryfikować za 4 lata podczas wyborów.
Szanowni Państwo, myślę, że to nie pierwsza, nie ostatnia konferencja Panów wybrani, bo Państwo tyle pytań zadają, ja bym to <clears throat> rzeczywiście
Że co tydzień moglibyśmy się spotykać i ogólnie rozmawiać.
tylko zmieniać tak, tylko zmieniać miejsce. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za to dzisiejsze spotkanie. Dziękuję również Panu staroście, Panu burmistrzowi i zapraszamy na kolejne inicjatywy wspólne starosty powiatowego i burmistrza miasta Kraśnik. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie.